Czy wiecie, jak się nazywa taki odcinek serii, który powstaje bez większego związku z całą resztą, tylko po to, by wypełnić oczekiwanie na kolejną dobrą historię albo na kolejny dobry odcinek? To jest tak zwany filler. I trochę takim fillerem jest dzisiejszy odcinek. Chociaż będziemy dzisiaj mówili o komiksie niebagatelnym, komiksie jednego z największych twórców komiksowych wszechczasów, a przynajmniej za takiego mnóstwo czytelników go uważa, bo ja osobiście nie. Jakoś kompletnie nie trafia do mnie styl Granta Morrisona, bo o nim mowa, i jakoś nie do końca wierzę w te wszystkie transcendentne rzeczy, które on chce zawrzeć w komiksach. Ale dobra, mniejsza z tym. Przejdźmy do tematu dzisiejszego odcinka, którym jest komiks Klaus. Komiks, który opowiada o świętym Mikołaju, zanim został świętym Mikołajem. I wiem, że trochę za późno na publikację tego odcinka, bo święta były trzy tygodnie temu, ale na tym etapie powinniście mnie już znać i wiedzieć, że spóźniam się z publikacją większości odcinków w stosunku do tego, kiedy mają swój najbardziej hype'owy moment, więc jest to w pewnym sensie podtrzymanie tradycji. Siedmiozeszytowa miniseria Granta Morrisona i Dana Mory opowiada historię Klausa, średniowiecznego banity, który po długiej nieobecności powraca do Grimsvik, miasta, w którym się wychował. Chciałoby się powiedzieć, że to jego rodzinne miasto, ale Klaus jest sierotą. Jego matka zamarzła w skandynawskich lasach, gdy syn był jeszcze niemowlęciem. Natomiast Klausa, skulonego i ledwie żywego w jej ramionach, odnaleźli zamkowi żołnierze. Wychowywany w warownym mieście, Klaus z biegiem lat zaprzyjaźnił się z Dagmar, córką władcy. Gdy jednak wszedł w dorosłość, niesłusznie oskarżono go o morderstwo i wygnano do lasu. Tam, zgodnie z oczekiwaniami Magnusa, pierwszego mężczyzny w kolejce do panowania nad miastem, mogła czekać go tylko śmierć. Jednak duchy lasu i lodu zaopiekowały się Klausem. Kilka lat później skłoniły go do powrotu do Grimsvik, gdzie zobaczył na własne oczy, jak miasto upadło za panowania Magnusa. Mężczyźni zmuszani są teraz do niewolniczej pracy, a kobiety i dzieci tłamsi się na każdym kroku, czego przykładem może być zakaz obchodzenia święta Jul związanego z zimowym przesileniem. Czyli, po polsku mówiąc, Bożego Narodzenia. I jakkolwiek dobrze albo źle nie brzmiałaby ta fabuła, myślę, że jestem w stanie zatizować ją lepiej w dosłownie jednym zdaniu. Komiks opowiada superbohaterski origin świętego Mikołaja, reinterpretując praktycznie każdy klasyczny element świąt. Serio, Klaus zaczyna rozdawać dzieciom prezenty, żeby tchnąć nadzieję w całe rodziny i by po prostu skłonić ich do świętowania w tym świątecznym okresie. Jednak rozdawanie prezentów pod drzwi poszczególnych domów nie sprawdza się, ponieważ żołnierze patrolują ulice i widzą te prezenty i są w stanie albo je zabrać, albo ukarać rodziny za świętowanie, więc Klaus wpada na genialny pomysł podrzucania prezentów przez kominy.
Ubiera się oczywiście w biel i czerwień, ponieważ od dawna te barwy symbolizowały miasto Grimsvig. W kilku istotnych momentach podpala się tutaj choinkę. Naprawdę podpala otwartym ogniem, nie róbcie tego w domu. A jedynie reniferów brakuje i zastępują je białe wilki. Rysunkowo jest naprawdę dobrze. Dan Mora podobno dostał jakąś nagrodę za ten debiut i podpisuje się pod wyrazami uznania. Nie są to wybitne prace, ale umówmy się, każdy talent musi dojrzeć, a Klaus to naprawdę dobra pierwsza karta w, miejmy nadzieję, długiej biografii tego twórcy. Kilka razy czytając ten komiks wpadło mi do głowy, że jest to najlepsza ekranizacja Assassin's Creed'a, jaką kiedykolwiek czytałem, bo spójrzcie na te splash page, gdzie Klaus biega po dachach i wspina się na punkty widokowe, obserwuje całe miasto, całe Grimsvig i z drugiej strony prowadzi tę swoją kampanię przeciwko tyranowi władającemu miastem. To jest bardzo Assassin's Creedowe. Te wszystkie jego skoki, ucieczki przed strażą i zakradanie się do dawnej miłości naprawdę mocno skojarzyły mi się z przygodami Ezio Auditore, Altaira czy innych bohaterów z Assassin's Creed. Ale to tylko ja i moje skojarzenia. A czym Klaus będzie dla was? Całkiem przyjemną rozrywką, bo mniej więcej tym jest ten komiks. Całkiem przyjemną lekturą do przeczytania w okresie świąt. Zawsze lepsze to niż po raz kolejny czytać opowieść wigilijną, której i tak nikt nie czyta w naszym kraju, bo nie mamy takiego zwyczaju. Ale lepsze też to niż po raz kolejny oglądać Kevina samego w domu albo Szklaną Pułapkę. Chociaż nie, cofam to, Szklana Pułapka jest nieśmiertelna. Obejrzałbym ją nawet teraz, gdyby mi ktoś dał. Więc Szklana Pułapka jest jednak lepsza i jest lepszym wyborem na święta. Ale Klaus, dla tych z was, którzy mają dosyć innych rzeczy w okolicach świąt, może być naprawdę spoko. Więc tak czy inaczej polecam. To jest jeden z tych komiksów Granta Morrisona, które nie są tak szalone jak większość innych jego tytułów i chyba właśnie dlatego ten komiks mi pasował. Więc to tyle, filler się skończył. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcinku Spoiler Included.